A kuku! Także pastuję teraz buty. Lewy jest już wypastowany. Możecie sobie zobaczyć z bliska, jak to teraz wygląda. Lewy a prawy. Ok. Lewy, prawy. Po pastowaniu jeszcze but musi wyschnąć i potem trzeba wypolerować. Tu jest właśnie ta pasta i używam szmatki. Co rudy, międzyplanetarny, słodki cwaniaku. To teraz polerujemy buciki. Prawy jest już spolerowany. Ok, można sobie zobaczyć przed i po. <clears throat> Jak się świeci. I przed. No to teraz robimy drugiego buta. No to właśnie teraz jadę motorem się spotkać. Oczywiście ja daję podwózkę. Buty ładnie wypastowane, wypolerowane, aż się po prostu wrzucają w oczy. Elegancko wyglądają bardzo. Także wsiadam w motorek, wkładam klucz i nawet wszystkie otarcia i
Head southwest on Abacus Lane toward National Road six, then turn right onto National Road six.
wszystkie otarcia, które spowodowały ślady na tym bucie, zostały. Dobra, nie będę mówił, bo muszą pracować i hałas jest straszny.
Także podjechałem pod jej dom. Dzisiaj jest trzydzieści dziewięć stopni Celsjusza, mocne U V. Także bardzo dobrze, że jestem teraz pod cieniem. Chciałem powiedzieć wcześniej, że na temat tych butów to to, że wszystkie zadrapania zniknęły. Wszystko, wszystko zostało przykryte pastą i buty wyglądają jak nówki. Nie ma żadnych rys, żadnych zadrapań. Także fajnie. To teraz napiszę wiadomość do niej, że podjechałem. No i potem możemy pojechać co zjeść. Ja pojadę do restauracji indyjskiej. Wiadomo gdzie, tam wszystko dobre jest. Także jak wszystko jest tam dobre, to nie można pójść źle z tym planem. No to zamówiłem dwie taldatka, jedna ostra, jedna mniej. I chicken biryani, y, lekko ostro, dwie bułki nan, napoje. I tu jest dziewczyna Nisa. Okay, yeah, no problem. Thank you. Także byliśmy w bibliotece tutaj w świątyni Wat Bo. Tam mają książki po khmersku, po angielsku i niektóre po francusku, głównie khmerski, angielski. Naprawdę przyjemnie jest w środku, można usiąść i są komputery. Osiemnasta rocznica khmerskich produktów, warzywa i owoce. Wystawa także niedaleko Pałacu Królewskiego są stoiska z różnymi produktami. And everything's made in Cambodia? Także ja jeszcze muszę pójść do bankomatu, wypłacić pieniądze. Muszę rentę zapłacić. Rachunek. No widzicie, moi drodzy widzowie, Herr Mumin Oberscharführer zamówił sobie cztery burgery, trzy z wołowiną i jednego z kurczakiem. Wszystko dla siebie zje. Masz coś do powiedzenia?
Tak, te burgery są bez węg- węglowodanów.
<laughs> I bezglutenowe, tak?
<laughs> I bezglutenowe, dokładnie. Tylko w tym miejscu takie mają. Jestem trochę przeziębiony, o.
O, Mamy za spust. Odbezpie- zabezpieczamy broń i potem do następnego przeładowania i tak dalej. <laughs> Ok. Bierzemy pozycję. Celujemy. Podajemy cel bezpieczeństwa.
Pozycja. Celujemy.